pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. Lewy pięć, pięćdziesiąt, prawy pięć, do lewy sześć do góry. siedemdziesiąt do szczytu, za szczytem siedemdziesiąt. Prawy sześć długi. pięćdziesiąt. Prawy pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt. Prawy pięć. I na drzewie lewy cztery bardzo długi, do lewy pięć podwójny. siedemdziesiąt. Prawy cztery podwójny. pięćdziesiąt, prawy pięć. sto prostój. Prawy pięć. siedemdziesiąt. Wygrodzenie od prawej.
Opony są.
Prawy dwa. siedemdziesiąt, lewy pięć. sto. Lewy pięć podwójny w górę. siedemdziesiąt. Prawy pięć na szuter. sto. Prawy, prawy trzy. siedemdziesiąt. Lewy sześć. sto. Do szczytu lewy cztery. Lewy cztery. dwieście prostój. Prawy, prawy cztery. Prawy cztery. siedemdziesiąt do, siedemdziesiąt do szczytu, lewy cztery od razu. sto. sto prostój, lewy sześć. dwieście prostój. Lewy pięć. pięćdziesiąt. Lewy, lewy sześć. sto. Prawy cztery długi na drzewie. Prawy cztery. pięćdziesiąt. Lewy cztery. Do prawy cztery. Krótka. Prawy pięć. siedemdziesiąt. Lewy pięć.
siedemdziesiąt. Prawy pięć, pięćdziesiąt, lewy pięć. pięćdziesiąt, lewy dwa na asfalt na skrzyżowaniu. Tniemy, tniemy. siedemdziesiąt. Prawy pięć, krótka. Prawy trzy długi, nie tnij słupek. sto przez most. O kurde. sto przez most, lewy dwa do mety.